Hej, mam dla Ciebie dzisiaj jedno zdanie z Biblii, z Księgi Sędziów. Oto jak ja postąpiłem, tak i mnie oddał Bóg. Co tutaj powiedzieć? Na przykład zastanowić się nad tym, w jaki sposób się zachowujesz, w jaki sposób postępujesz wobec ludzi, wobec siebie, wobec Boga, kiedy przychodzisz do ludzi, kiedy przychodzisz do Boga, po co, w jakim celu. Czy zawsze jesteś do końca taki uczciwy, rzetelny i masz czyste intencje, czy jednak różnie to bywa? I w zależności od tego, w jaki sposób postępujesz, bez względu na wszystko, potrafisz oddać się sprawiedliwości, potrafisz oddać się Bogu w tym, co robisz i jak to robisz.